Witajcie! Dzisiaj przeczytamy legendę o poznańskich koziołkach, a pomagać nam będzie Amelka. Było to prawie 500 lat temu. W roku 1550 miasto Poznań zostało wtedy zniszczone przez wielki pożar. Spłonęło wszystko, ale najbardziej ucierpiał stary ratusz. Władze miasta postanowiły go odbudować. Piękny zegar na ratuszową wieżę został zamówiony u mistrza Bartłomieja z Gubina, najlepszego rzemieślnika w okolicy. Poznań był wtedy jednym z najbogatszych miast w Polsce. Zegar zamówiony u mistrza Bartłomieja był bardzo kosztowny, a i chwila odsłonięcia podniosła. W mieście zorganizowano wystawne przyjęcie, aby z należnym rozgłosem uczcić to ważne dla mieszkańców i Rady Miasta wydarzenie. Zorganizowano wyśmienitą ucztę, na którą zaproszono ważnych gości. Przygotowaniom nie było końca. Wszystkim bardzo zależało na tym, aby przyjęcie się udało. Kucharz spieszył się jak mógł. Obiad miał być wystawny. W karcie dań znalazła się pieczeń z sarniego udźca. Mięsiwa miał doglądać pomocnik kucharza, kuchcik Pietrek. Niedługo potem zaczęli się schodzić na rynek pierwsi goście. Później kolejni i następni. Jak to podczas takich przyjęć bywa. Wkrótce zrobiło się bardzo tłoczno. Na rynku było mnóstwo ciekawych rzeczy do obejrzenia. Pietrek nie mógł usiedzieć na miejscu. Był bardzo ciekawy wszystkich atrakcji czekających na rynku. Rano sam mistrz Bartłomiej opowiedział mu o tym, jak wykonany jest zegar. A miał on mechanizm z kółkami, które obracając się cicho tykały. Tik, tak, tik, tak. Były w nim także ciężarki poruszające mechanizm i powodujące, że zegar chodził. Oj, ciekawy był Pietrek, ciekawy. Pieczeń piekła się bardzo długo, a młodość ma to do siebie, że człowiek chciałby wszystko od razu. Tak było i z Pietrkiem. Zostawię na chwilę pieczeń, nic się nie stanie, zaledwie przez kilka minut, pomyślał i już biegł w stronę zegara, aby raz tylko go ujrzeć i raz także na wspaniałości na rynku zerknąć.
I jak to zwykle bywa, to, co ciekawe, czas pochłania niczym ogień. Tak było i tym razem. Pietrek zatracił się w oglądaniu. Cudowności go pochłonęły bez reszty, a pieczęć w tym czasie spadła do ognia i się spaliła. Nie było czego ratować. Gdy wrócił i zobaczył owo zdarzenie, strach go ogarnął, ale nie stracił zimnej krwi. Natychmiast pobiegł, ile tylko sił w nogach, na pobliską łąkę. Tam okoliczni mieszkańcy Poznania wypasali swoje zwierzęta. Niewiele myśląc, porwał dwa koziołki i zaciągnął do ratuszowej kuchni. Jednak przestraszone koziołki wyrwały się chłopcu i uciekły na wieżę. A tam, na oczach zgromadzonego ludu, zaczęły się trykać rogami. Widok ten bardzo się spodobał gościom. Szczególnie rozbawił najważniejsze osobistości, burmistrza i wojewodę. Postanowili oni darować Pietrkowi jego winę. Zegarmistrzowi Bartłomiejowi zaś zlecili wykonanie specjalnego mechanizmu, który każdego dnia będzie powodował trykanie się zegarowych koziołków. Od tego pamiętnego zdarzenia codziennie w południe, kiedy po ulicach miasta rozlega się hejnał, na środkowej wieży ukazują się dwa koziołki, które trykają się rogami. Pozdrawiamy!